Renuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na GroundGame.com. Tak dzisiaj troszeczkę przewija się na temat, czy waga jest w porządku tego dzisiejszego Media Day, to wiemy, że u Ciebie akurat jeśli chodzi o wagę, to tak nie do końca wszystko jest w porządku. Znaczy jeżeli chodzi o ile. Nie waży, o ciebie tak, konkretnie. Tak, tak, jeżeli chodzi o ile, ile ja wnoszę na wagę, to jest jak najbardziej w porządku. No z tym, że co? Przedstawić całą historię? Tak poprosimy. <laughs> dobra, dobra. To sprawa wygląda tak, że miałem się bić w kategorii półśredniej, przeciwnik wypadł na półtorej tygodnia przed galą, no i biłem się w 83 kg, którą wagę już posiadam. A wcześniej starałeś się posiadać wagę niższą z tego co wiadomo i nawet się troszkę już do tego przygotowywałeś. Tak, tak, tak. Już od kilku miesięcy jestem szczupły, szybki i, i mniejszy niż zwykle i po prostu spreparowałem się na, na te 77 kg. No i ni niestety się nie udało ponownie, ale myślę, że następnym razem już się uda. Czyli rozumiem, że już dzisiaj żadnej wanny nie będzie trzeba robić? Nie będzie żadnej wanny i, i jeszcze zjem kolację dzisiaj. No to smaczne Luksus. <laughs> smacznego. Luksus. luksusowo. Ale mówisz o tej szybkości, mówisz o tej szczupłości, mówisz o tym przygotowaniu, no to w tej walce bez względu na wszystko i tak się to przyda. Tak, tak, na pewno się przyda, na pewno lepiej jest być szybszym i bardziej dynamiczniejszym od rywala. Właśnie, Twój rywal, niewiele możemy o nim powiedzieć w sumie, choć no... Ten rekord 4-1. No właśnie. Rekord 3-0. Rekord 3-0, ale rekordy tak. nie walczą to raz. A dwa tak. ten rekord pewnie sam go widziałeś, więc też pewnie masz swoją ocenę tego rekordu. Tak, tak. Poprzednio też miałem rywala 3-0. Yy, I tak się śmiałem ostatnio, że, że taką klątwę yy, ja dostałem yy, wchodząc do KSW z rekordem 3-0. Do 0 zostało mi odebrane i w następnej walce ja odebrałem komuś to zero i przychodzi czas na następnego człowieka, któremu muszę odebrać to zero w rekordzie z takim samym właśnie rekordem. No i co, będzie to, a co do rywala, to na pewno będę jego największym wyzwaniem. Tak się właśnie wydaje, patrząc też na te osoby, z którymi do tej pory walczył, ale jak rozumiem, no, lekceważenia w tym Twojej ocenie sytuacji nie ma raczej. Nie, no nie można lekceważyć kolesia tych rozmiarów, bo trzeba pamiętać, że, że jak chłop będzie robił 83 kg wagi, to pewnie będzie ważył około 90, a 90-kilowy mężczyzna potrafi uderzyć na tyle mocno, żeby znokautować, nie? No właśnie, jest to jakiś kłopot, myślisz, może to być kłopot w tej walce? No uważam, że nie. Będę na pewno bardzo czujny na to. Ty mówiłeś, że ta waga jest już zrobiona, no więc czy myślisz, że to będzie miało jakiś wpływ na samą walkę, no bo przez to, że no jakby mniejsze zmęczenie tym robieniem wagi, być może w przeciwieństwie do Twojego rywala, no bo nie wiemy, jak, jak to u niego wygląda. No uważam, że na pewno będę bardziej wypoczęty i, i dynamiczny. Czyli to, co mówimy, tutaj te atuty, tak. o których wspominaliśmy, szybkość właśnie to, to twoje tutaj pod tym względem gdzieś tam klatkowo obycie może tutaj się bardzo przydać. Tak, na pewno bardzo się przyda i na pewno je wykorzystam. Będziesz walczył tutaj w Warszawie. Dużo ludzi pewnie. bardzo zawsze żyje. MMA, to jakieś takie dodatkowa satysfakcja, że w takim miejscu przyjdzie się bić? No, generalnie jestem mega podjarany, bo to będzie największa imprezka, w której będę brał udział. Kiedyś gdzieś tam walczyłem na Gali, może do tysiąca osób maksymalnie, a tutaj będzie cztery razy tyle prawdopodobnie. Także no ja jestem bardzo zadowolony z tego. I jeszcze motywuje mnie bardzo temat, że. Mój przeciwnik jest z za zagranicy i po prostu będą kibicować ludzie swojemu rodakowi. Mówiłeś, Mówiliśmy o, tym, o tej wadze dużo tutaj, natomiast jeśli chodziły też o te przygotowania twoje, o to jak do tej walki podchodziłeś, ta zmiana rywala, to, to że gdzieś tam były te różne komplikacje, to jakoś wpłynęło też na, na twoje, ogląd tej, tej, tej walki, którą ci teraz toczyć? No generalnie sprawa wygląda tak, że im więcej robi się zamieszania i pojawia się jakiś tam jeszcze nowy przeciwnik na dwa tygodnie przed walką, to już nawet planu specjalnego na niego nie układamy, tylko po prostu idziemy, robimy to, co potrafimy najlepiej i uważamy tylko na pewne aspekty i działamy. Ale Ty jeszcze dobrze przygotowany rozumiem, że jakichś większych kłopotów tam nie było po drodze do tego pojedynku? No nie, nie było. Nie A, było. tak trochę niepewnie. <noise> A o tym będziemy rozmawiać później, ale po prostu no, przez ostatnie kilka miesięcy trenowałem tak jak nigdy w życiu, i naprawdę myślę, że od ostatniej walki. No wskoczyłem na troszeczkę inny poziom i, no i mam nadzieję to pokazać w sobotę, nie jutro. No to już na koniec tylko jeszcze Cię zapytam. Gdybyś ty miał tak sobie wybierać zakończenie tego pojedynku, to, to jakie by to było zakończenie? Nie wiem. Nie wiem, ale, ale chcę pokazać pełną dominację. No to ja na koniec tylko spytam Wrzosek czy Sarara. A, nie wiem, nie wiem. Ja stawiam pół na pół, zobaczymy, co się będzie działo. Nie, nie chcę obstawiać tej walki. A gdybyś miał pieniądze postawić, to czemu byś się skłaniał? Nie postawiłbym, bo nie ma pieniędzy, no że no nie postawię. No i pięknie wybrnął. By st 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 stąd też tutaj jestem dzisiaj właśnie. No, szale, jeden z, z otwierających Irlandczyków tą kartę powiedział, że nie ma nawet pieniędzy na powrót do domu, bo wszystko postawił na siebie. No tak, no, tak trzeba robić. Kto nie ryzykuje szampana, nie pije. Nie? To dużo szampana Ci życzymy po tej walce. Dzięki, tak. przyda się i na pewno będzie dobrze smakowało. Dzięki, dzięki. Dzięki bardzo.